Witam was w moim let's playu z gry Szymek Czarodziej trzy D i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego luty, godzinę piętnastą dziewiętnaście, mamy ze sobą herbatę, także lecimy. Jeden widz poprosił mnie, żeby odcinki były... Mm, żeby nie było tak, że, że wrzucam dwa party, jeden jest większy, drugi tam wiecie po pół godziny, tylko żeby było, tak cytuję, żeby było tak jak kiedyś, że wiecie, że na przykład, no powiedzmy to na trzy cztery party podzielić. Okej, ja się postaram tak kleić. Wie, z jednej strony było mi to wygodniej wrzucić takie, do takiego jednego krótszego, jednego dłuższego, no ale jeżeli tak wam jest wygodniej oglądać, <clears throat> to, to nie ma sprawy. E, sprawdziłem, wiecie co, w solucji, jak tutaj, że tak powiem, otworzyć gębę. No chodź tu! I czekajcie, i trzeba wziąć ten, yy, tak, yy, to, to. No i <laughs> macie, ma przesrane.
Przy mnie krokodyl Dundee to fujara.
Dandy, nie wiem co to znaczy. Eee, ale okej.
Wiele nie zdziałam gołymi rękami.
Mhm, to co musimy tutaj zrobić jeszcze? Hmm. Słuchajcie, a ja tę lianę zdobyłem? Czy nie? Bo, a, słuchajcie, jest, dobra. Do tego jeszcze liana jest potrzebna. Sorry, on odpłynął? Nie. Sorry, jeżeli dzisiaj będę miał troszkę tak, wiecie, <clears throat> gadał bez sensu, ale mm, przyszedłem ze szkoły niedawno, zrobiłem tylko lekcję, zjadłem sobie i jeszcze tak się nie ogarnąłem do końca. Także lecimy. Tylko sobie herbatę zrobiłem, żeby mi się, wiecie, mm, no, spokojniej nagrywało. Okej, słuchajcie, i to jest nasz po prostu nowy środek transportu. Dzięki niemu możemy sobie latać po tych całych bagnach, zwiedzić wiele nowych lokacji. I tam ogólnie, jak widzieliście, była taka lala różowa, to zaraz do niej idziemy, tylko jeszcze patrzę, co... E, co to jest? Tego nigdy wcześniej nie widziałem. Można coś z tym zrobić? Czy nie? Gdzie to jest? Może jakiś zdechły ten krokodyl. <clears throat> No nieważne. E, co tutaj jest? Jakaś kulka. No nieważne. Mm. E, idziemy do tej lali. I pamiętam, że to jest jeden z, z ciekawszych e, obszarów. Tu się dosyć dużo dzieje, ale łatwo można się zaciąć, także dobrze gadamy z tą, e, z tym różowym mentosem, które są swoją drogą najlepsze w smaku.
Hej.
Chcę ją przeruchać, mówię wam.
Jakie znowu hej?
Hej, to coś jak cześć.
Byłabym wdzięczna, gdybyś nie zwracał się do mnie w ten sposób. Jestem królewną i domagam się odrobiny szacunku.
Aha, no to mam mówić dzień dobry jaśnie pani, tak? Dzień dobry Mentosie. O, słuchajcie, ja ją Mentos nazywam. Co ona robi? Dmucha. Fuj, ona smarczy nos w ręce, to jest obrzydliwe. <laughs> Okej. Okay. Jeśli jesteś królewną, to gdzie twoje dworzanie? Twój ojciec jest królem? Nie, matka. E, przepraszam, wasza wysokość, nie poznałem cię. <laughs> Dobra, najpierw dwójka.
Twój ojciec jest królem?
Nie, moja mama jest królem.
E, słuchajcie, zgadywałem.
Ogłosiła się królem, gdy mój ojciec stracił tron.
Nieźle. Naprawdę zgadywałem. Jak ona główką trzęsie, jak te pieski w samochodach.
Lud zrzucił go z tronu?
Gra o tron, niedługo nowe odcinki.
Nie, mama go zepchnęła. Robi się strasznie porywcza, kiedy coś idzie nie po jej myśli. Tata nie zdążył się tego nauczyć.
Mhm, czyli pod pantoflem ten jej ojciec był. Jak to się mówi. <clears throat> No.
Urocza historyjka.
Znowu ta animacja, wiecie, co się rżnął.
Odszedł do lepszego świata. Jego głowa ma najlepszą miejscówkę w galerii zdrajców. Jest pięknie oświetlona.
Jesteś dziro. Głupi Mentosie. Nie rozumiem takich ludzi, ale okej.
Na pewno przynosi mu to ulgę.
Oczywiście. A tak w ogóle to masz się do mnie zwracać wasza wysokość, bo pomyślę, że się spoufalasz.
Nie lubię, słuchajcie, tego słowa spoufalasz. Nie wiem, jakieś takie... Nie wiem, zawsze mnie, słuchajcie, naprawdę denerwowało. W sumie się go coraz rzadziej, nie? Używa, ale ja się cieszę, nie?
Jeśli jesteś królewną, to gdzie twoi dworzanie?
Nie potrzebuję dworzan. Mam już szesnaście lat.
Wyglądasz na dziesięć.
Poza tym, kto chciałby mnie skrzywdzić? Jestem niezwykle lubiana przez plebs.
O, dziewczynko, droga, jeszcze nie wiesz, co by cię mogło spotkać. Lepiej nie wiedz. Sorry, wiecie co, że gadam na dialogach. Ale ja lubię tak komentować.
Na pewno, oni kochają takie wyniosłe uśmieszki.
Poza tym zawsze w pobliżu jest Sir Piskelot. Na wypadek, gdyby ktoś był zbyt przyjaźnie nastawiony.
Zobaczycie, jak to jest ten Sir Piskelot. Jak pierwszy raz grałem, to myślałem, że się posikam. Ja sobie piję herbatę.
Sir Piskelot. Hmm, dziwne imię jak na rycerza.
Osobiście pasowałam go na rycerza. Jest bardzo odważny.
Bardzo.
To gdzie on jest? Łazi po drzewie, czy jak?
Tak.
Co?
<laughs>
Pewnie się tam wtoczył, kiedy nie patrzyłam i teraz nie może zejść.
Wtoczył się.
Tak, w swojej kuli.
Kula daje fula.
Co?
dwa tysiące dziesięć.
Tam jest!
Mm.
To Sir Piskelot, mój chomik.
Słuchajcie, chomik na pewno, ale to na pewno obroni dziewczynkę szesnastoletnią.
Chomik jest rycerzem?
Przed gwałtem, morderstwem, na pewno. No ona się nie ma czego bać.
I moim przyjacielem.
Ja pierdzielę, co...
Ale teraz gdzieś tam utknął.
Co to było? Dobra, słuchajcie, miałem schizy, bo bałem się, że ktoś mi po domu chodzi, a nikogo nie ma. Myślałem, że się poszczam za...
Nie wiem, jak go ściągnąć na dół.
przez sekundę. Się przestraszyłem.
Chyba, że...
Jak ciekawe, jakby to wyglądała śmierć na Let's Playu. To by było dobre.
Chyba że co?
Chyba, że ty go uratujesz.
Bo jesteś niepoważna. Nie będę jakiegoś głupiego chomika, gryzonia, szczura ratował.
Ja? A nie, ja jestem bardzo zajęty. Muszę ocalić wszechświat.
<laughs> Wszechświat ten.
Wszechświat może poczekać. Rozkazuję ci ratować Sir Piskelota albo każę cię ściąć.
Nie wiem, gdzie ty gilotynę tutaj znajdziesz. Ja mogę, kurde, swojego krokodyla napuścić na ciebie, to cię wpierdoli od razu. Może nie bądź taka do przodu.
Ale jestem bardzo przywiązany do swojej głowy.
Ja nie lubię takich rozpieszczonych, bogatych bachorów.
A ja do Sir Piskelota. Więc idź po niego albo...
No, nienawidzę, no. Nie zawsze jak jest ktoś bogaty, to jest rozpieszczony, tak? Ale jak jest jedno i drugie, to ojej, nienawidzę takich osób.
Co za pieruński los.
Okej. I musimy tego szczura ściągnąć na dół. Słuchajcie, sobie zapiszemy. Ja się spraw-, ja się sprawdzę, tak. Ja sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Wszystko ładnie się nagrywa, także kontynuujemy. Okej. Mm, bierzemy teraz jojo. I tym jojem musimy, yy, tak powiem, walnąć, popchnąć, <laughs> uderzyć tego chomika w tej kuli. Przepraszam, odbija mi się. No kurde. W ogóle jak będę kompresował odcinek, to... Mhm, fajnie. To muszę sobie koszulę wyprasować na jutro. Mam nową i chcę ubrać.
Hm, i co teraz?
Ona cię wykastruje własnymi rękoma. Się nie... Aha, ona płacze, a nie wyciera babuny w ręce. <laughs> Ja już myślałem. Okej. Dobra. E, dobrze, także lecimy. I gdzie to mogło polecieć? Mi się zdaje, że właśnie to miejsce, gdzie ta kula była takie... No. No, to tutaj jest ta kulka cała. Z tym szczurem. Okej. No nie ma jak dwa razy wskoczyć, nie? To tu jest, czy tu jest już? Noż kurde, no. Gdzie jest w końcu ta kula? No słuchajcie, to nie jest śmieszne. No albo tu, albo tu, no to gro, gro określ się, bo to niemożliwe jest, żeby w dwóch m-, miejscach różnych był ten... O! A, już wiem. Dobra, okej. No bierz tego szczura. Go piskelota całego kretyńskiego. Kurde, Szymek, weź mnie nie drażnij. W ogóle te bagna mają taki fajny klimat. No, what the f... No. Nie no, słuchajcie, ta kamera to zaraz mnie po prostu do jakiejś kurwicy doprowadzi, na serio. No. No może ja mam znowu walnąć, puknąć, nie wiem. No. Nie, ta kamera mnie, słuchajcie, wykończy. Okej, no to tak nie mogę, tak? A, pierdziele. Słuchajcie, znowu jestem chyba za blisko mikrofonu, nie wiem, sobie go ostatnio oddalam. Dobra, to na razie sobie zbadajmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy niebezpieczeństwo, jakąś wielką rosiczkę. Wiadomo, że tam zginiemy, więc na razie nie ma sensu iść. Zobaczymy, co tutaj jest. O, tu mamy jakieś bagno. Y.
Panie Bagienny, korporacja jest gotowa pójść z panem na ugodę, jeśli tylko byłby pan łaskaw podpisać ten dokument.
Normalnie jak Kroner do Fisher's and Son. Fisher and Sons Six Feet Under, na serio.
Życzy pan
Hej, coś ty za jeden?
No i znowu dwugodzinna rozmowa będzie, nieprawdaż?
Ja?
Nie, ten drugi kretyn w czerwonej kiecce i durnowatym kapeluszu.
To jest szata czarodzieja. A ty masz ryj świetny, nie? Za to. Naprawdę. On jest podobny do tego yy, no, sprzedawcy odkurzaczy.
To nie żadna kiecka, a ja jestem czarodziejem.
To zresztą bez znaczenia, ponieważ kimkolwiek lub czymkolwiek jesteś, wkroczyłeś na teren prywatny. Jeśli się nie ulotnisz, zanim zdążę powiedzieć stół z powyławy... spo, spowyławy... spo...
Weź. W ogóle jeszcze mógłby schudnąć.
wyłamy...
Z powyłamywanymi nogami, debilu. A żeby było miło, nie do rozwoju. Wiecie, żeby nie było, że wyzywam wszystkich.
Powyłamywanymi nogami?
<laughs> Yes.
No, no właśnie. No więc będę zmuszony cię aresztować i prawdopodobnie zabić.
Mhm. Potem może jeszcze to zgwałcić.
A coś ty za jeden?
Coroner, Six Feet Under.
Moja wizytówka.
Karta stałego klienta.
Karta stałego klienta koronkowego świata.
Koron...
Uprawnia do dziesięcioprocentowej zniżki na staniki, pończoszki i figi z kolekcji Modny Pan.
Modny pan, okej. <laughs> Nie, nie mam pytań. To się domyślam, jakie on ma, jaką on ma bieliznę.
Mamy mnóstwo klientek.
Stringi. Kocham po prostu humor tej gry. Jeszcze druga? To ile ty masz tych wizytówek?
A.